Witam wszystkich pajęczarzy. Jak mogliście już przeczytać w tytule filmu, dziś będziemy dołączać do mojej hodowli kilka pająków, które są tu oto w tym pudełku. Zaraz będziemy je otwierać, a są to pająki z gatunku nadrzewnych, czyli P O E w skrócie, a jest to poecilotheria, czy jakoś tak. Zaraz zobaczymy, kto i co nam przysłał, więc zabieramy się za rozpakowywanie. A więc mamy kartonik, ładnie oczywiście zapakowany. Kartonik oczywiście od profesjonalnego, można powiedzieć już hodowcy pająków. A już nam się tu ukazuje oczywiście od kogo na wlepkach. Oczywiście jest to Arachnohobbia, czyli Przemek z Rybnika. Mamy wlepki, mamy oczywiście dokumenty, bo P O E jest gatunkiem chronionym i to są nasze dokumenty CITES od wszystkich tych P O E, które tu się znajdują. Jest oczywiście pakuneczek ładnie zapakowany. Musimy to po prostu tylko rozciąć. I zaraz zobaczymy, co się tam kryje. A szczerze powiedziawszy, jest tego dość sporo. Mamy oto nasze pajączki. Zaczniemy od tych większych. Pierwszy to poecilotheria ornata. Drugi to poecilotheria tigrinawesseli. Trzeci to Poe formosa. Jest tego znacznie więcej niż zamawiałem, oczywiście. Poe striata. Yy, tego pajączka nie zamawiałem oczywiście. Jest to jakiś gratis. Będę musiał Nigerinium. Będę musiał o nim poczytać. Poe regalis. O, ten akurat jest tutaj, jest biały, więc widoczny. Ładnie żyje.
Kolejny to Poe fasciata. Kolejny to Poe miranda i Psalmopoeus Cambridge. Mamy samicę, może to będzie samiec, i T. violaceus, a więc najprawdopodobniej Tapinauchenius violaceus, ale to zobaczymy za chwilę. Więc dzięki Przemo za fajne pajączki w gratisie. Na pewno się przydadzą. Poe oczywiście sobie ułożymy. I mam oczywiście siedem poe, które zamówiłem. Jest to siedem y, poe z gatunku nadrzewnych. Oczywiście są to już pajączki znacznie szybsze i znacznie bardziej jadowite niż te, które posiadam, ale jak to w, z rodzaju y, ptaszników, żaden ten pająk, przynajmniej jeśli nie jestem uczulony, nie powinien mnie zabić. Więc ja przygotowuję szybko boksiki, pojemniczki nowe na to i zobaczymy, jak te pajączki, mam nadzieję, uda mi się oczywiście, yy, uda mi się je oczywiście yy, nagrać ze zbliżenia, o ile nie będą biegać. Oczywiście ten pajączek, wiem co to za pajączek, bo oczywiście mam samicę tego gatunku. Yy, z aktualizacji miało być odbieranie kokonu tego próbnego, który zrobiła ta samica, ale niestety nie będzie aktualizacji tego kokonu, bo yy, nawet nie wiem, kiedy ten kokon przez samicę został zjedzony. Najprawdopodobniej w czwartym albo trzecim dniu po złożeniu kokonu samica po prostu go zjadła. No i tak kokon nie był za, za yy, płodniony, więc nic by z tego nie było. A więc ja przygotowuję oczywiście dla wszystkich poe będą matchboxy. To będą wszystkie matchboxy dla tych dwóch Cambridge. Najprawdopodobniej też będzie matchbox. No te pajączki są dość małe, te dwa, więc muszę poczytać, co to za pajączki i później zobaczymy, jakie pojemniki dla nich będą. A więc chwila przerwy i wracam za moment. dziesięć yy, matchboxików gotowych na jedno kopyto, więc zabieramy się za przeprowadzanie yy, pająków.
A więc zaczynamy od raczej chyba największego przedstawiciela gatunku Poe. Jest to Poe ornata. Będę mówił w skrócie. Nasza Poe jest już dość sporych rozmiarów, jak widzę. Jedyna wada tych pająków to to, że bardzo szybko biegają. A więc może być to problem z ucieczką tych pająków, ale liczmy na to, że te akurat będą niechętnie nam uciekać. Jak widzimy, ukazuje się już naszym oczom pierwszy pajączek dzisiaj. Jest to ornata. Już ładnie wyrośnięta, można powiedzieć. Ale ona chyba jest, że tak powiem, L dwa. Ok, udało się. Zobaczymy, na ile jesteśmy w stanie się do niej zbliżyć, że tak powiem. To jest maks, jaki teraz jesteśmy w stanie osiągnąć. Raczej wszystkie poły małe będą dość podobne do tej. Zobaczymy, czy ruszymy tym korkiem, żeby popatrzeć na nią z różnych stron, ale ona zaczyna nam już chodzić, więc zaprosimy ją do pojemnika. Oczywiście moczboksik, nie inaczej. No i właśnie o tym mówię, że może na korek wcześniej wyjdzie. No niestety, ale nie udało się. Jest na pojemniku. Może uda się ją wgonić, ale dobra. Pająk zwiał, więc następne ujęcie będzie, jak ja go już złapię i wprowadzę do pojemnika, że tak powiem. No, połę udało się zagonić do matchboxa. Trochę to zajęło. No ale niestety taki to już żywot. Podpisujemy P O, czyli P O ornata. E, kreseczki odnośnie linienia zostaną po sprawdzeniu w zamówieniu, bo nie pamiętam dokładnie, ile to miało wylinień, więc to zostanie uzupełnione później. Kolejnym y, pająkiem, który będziemy przeprowadzać, jest to Poe tigrinawesseli. Zobaczymy, czy ta również będzie chciała tak biegać jak i tamta. No już widzę, że ona jest bardziej zestresowana. Też żyje. Raczej wszystkie pajączki powinny żyć, no bo z tym problemu nie powinno być, gdyż zostały wysłane, one zostały wysłane wczoraj po południu. Doszły dzisiaj już przed jedenastą, więc tym to za bardzo nie mam się co martwić, że tak powiem. Jest nasz drugi mały szkrabek. Dobra, jest na korku. Ile możemy, tyle się zbliżymy. Ale ta poetka, no, zbiegła na drugą część yy, korka, czyli od spodu. Jak widzimy, znowu zwiała. Czyli raczej też nie będzie zbyt łatwo ją wgonić do pojemnika. No i niestety ta poe również zwiała, więc nici ze zbliżeń. Różnica jest lekko widoczna tylko na karapaksie, że tak powiem, bo Poe ornata miała trochę bardziej yy, jasny ten karapaks. Okay. Pudełeczko dla niej już jest gotowe, więc zobaczymy, czy ona tak ładnie nam wejdzie jak poprzednia. Liczmy, że będzie lepiej współpracować niż ta poprzednia. No. Dobra, nie chcę, złapała się. Niestety złapała się korka, ale o, jest. Dobra. Mamy drugą poę delikatnie przełożoną. Jest w pojemniczku. Zakręcamy. Podpisujemy. Kolejna to y, Formosa. On też dość ładnie już wygląda. Ona jest troszeczkę jaśniejsza od tych pozostałych dwóch.
Raczej nie powinny mnie te... O, jest, ale jest trochę większa też. No, już jest znacznie większa. I tu może już będzie. Ale nogi ma trochę więcej upaskowane, że tak powiem, od ornaty, bo karapaks ma taki sam. I zobaczymy, czy będzie chciała też zwiać. O! Ładnie stoi i zobaczymy, jak będzie z tą. Jak widzimy, jest to chyba jedna z bardziej spokojnych poe, więc tyle, jeśli chodzi o tą poe. Wprowadzamy ją do pojemniczka. No i musiała wejść pod korek, nie? No tak ładnie na kraju stała. Można powiedzieć, że była bardzo gotowa. O! Ale w przeciwieństwie do swoich poprzedników, ona już, że tak powiem, weszła bardzo ładnie. Dużo lepiej współpracowała. Czyli mamy trzeciego pajączka. Kolejnym jest z głowy Poe Miranda. Ukrywa się tutaj. Oczywiście jest żywy ten pajączek. Ciekawe, czy jestem w stanie go wycisnąć. O! Ładnie wyszedł, ale jak widzimy, zbliżę to tylko tak. Jest to szaraczek, bardzo malutki, więc taki moczbok znacznie mu, więc starczy mu na znacznie dłużej niż takiej ornacie. No ale ten Musiał wbiec pod biurko. Mamy małego uciekiniera. Raczej wątpię, że będzie chciał po dobroci wejść, jak widać, do tego matchboxa. No właśnie. Jest. No to nie ta zatyczka znowu. Dwa różne matchboxy. I mamy kolejną poę przeprowadzoną. Podpisujemy. Kolejna poe to poe regalis. Ona też żyje, widzimy, nóżki jej wystają. Ona zgryzła sobie najprawdopodobniej ten papier. I też postaramy się ją wycisnąć. Czyli raczej wątpię, że cokolwiek będzie ze zbliżeń. Trzeba szkraba znowu złapać. Szkrab jest, jak widzimy, taki sam szaraczek jak pozostałe, więc nie będziemy tu nic kombinować, że tak powiem, bo jak widzimy, szkrabek szybko ucieka. Ciężko go raczej stąd będzie znowu wygonić. I ciężko go będzie przeprowadzić. Dobra. Szkrabka udało się złapać. Ale skurczybyk biega. Na szczęście jeszcze nie gryzie, więc nie ma się czym martwić. Ale widzę, że jednak te pajączki będą dość sporymi biegaczami, więc będzie trzeba uważać przy każdej jego jednorazowej przeprowadzce. Kolejnym pająkiem jest Poe fasciata. On też już jest dość duży. Jak widzimy, on już wyszedł z pojemnika. Więc zobaczymy, czy on również będzie tak chciał sobie szybko biegać jak pozostałe. No ale to nie trzeba się dziwić. Jak widzimy, kolejny ładny, zwykły szaraczek, nie różniący się niczym od innych.
Ale może ten jednak będzie coś bardziej współpracował. Ładnie się przygotował. Ale nie tu. No niestety to jest poe. Wezmę sobie większą pensetę, miał szerszy zasięg. O. Dobra. Jest ładnie zapakowany. I tu podpiszemy nie P F, tylko F A S, żeby nie było pomyłki. Ostatnia poe to poe striata. Widzimy kolejny szkrabek ukryty. Wyciskamy, że tak powiem. O! Ta jest ciut czarniejsza, widzę, od pozostałych. Ale zaraz zobaczymy ją troszeczkę z bliska. No jest dużo czarniejsza i odwłok ma bardziej, bym powiedział, rudawy. No ale już zaczyna nam maszerować i zwiewać. Uciekinierka złapana. Najpierw do mniejszego. Zobaczymy. Ale już widzimy, że no niestety ten pajączek nie chce mieć. Kurde, przestraszyłem się. Kolejne podejście. Muszę zrobić większą pensetę, żeby mieć dłuższy zasięg. Dobra. Chcecie zobaczyć? To patrzcie. Mam mikropołę na swojej ręce i raczej też jej stąd nie przeprowadzę. No wchodź, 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 wchodź. No wchodź, brawo. Udało się. Powiedzmy, że z małą połę można to zrobić, bo ta raczej nas nie ugryzie. Was dużo. Byłby już na pewno znaczny problem.
Ale już widzę, że problemy będą, jak je będę. Teraz pajączek, którego znam, jest to Psalmopoeus Cambridge.
Przeprowadzał na
Lubi biegać. On będzie jaśniejszy trochę niż Poe, ale on też lubi biegać. Mam jednego do tego samicę i wiem, co też ten pająk potrafi. Wyciśniemy go i zaraz zobaczymy małego szkrabka. Jak widzicie, wszedł, wyszedł i już go nie ma. Tada! Jest na wieczku. Jak to tworzę, to znając życie. O, tak jest lepiej dla niego, bo on sobie tu po prostu zejdzie. No. Dobra. Jest maluszek w swoim domu. Tyle pokazywania, bo wiem, że ten pająk bardzo lubi biegać. Pajączek raczej chyba, przynajmniej mi, mało znany. Jest to Lampropelma nigerinum. Pająk nadrzewny również. Opis gatunkowy będzie przy aktualizacji, bo tak jak powiem, no nie jestem w stanie zrobić tego filmu z pełnym opisem gatunkowym. Jest to pająk nadrzewny również, jak każdy, który dzisiaj otwieram. Szybki, lekko, no, może siła jadu podobna do yy, Poe, ale jak widzimy całkowicie czarny, jak kawałek węgielka. Ten pająk też lubi biegać, więc jak każdy nadrzewny chyba raczej. Więc zaraz zobaczymy, czy uda nam się go po dobroci wprowadzić do... O, tak jest bardzo dobrze. Do jego domku. Pyk. No, wprowadziliśmy go do domku i w sekundę z niego, no nawet nie w sekundę z niego uciekł.
No, jak widać, uciekinier złapany. Nie będziemy tu czarować nic. Tylko jeszcze otworzę. Sprawdzimy, gdzie jest. Czarny węgielek jest na dole. Zamykamy. Bo jak widzimy, kolejny ładny pająk, który nam ucieka po prostu jak tylko może. Liczmy, że jak będą starsze, to będą się trochę stawiać, zanim zaczną uciekać. Ostatni na dziś pajączek to Tapinauchenius violaceus, kolejny pająk nadrzewny. Już troszkę mniej jadowity niż raczej poprzednie, ale również lubi sobie pobiegać, że tak powiem. Co możemy zaraz zobaczyć oczywiście, jeśli ten szkrabek jest trochę mniejszy. Jeśli wejdzie pod biurko tak jak tamten. Ło! To jest dużo mniejszy, jak widzimy. Kropeczka. Pudełeczko będzie trochę dużawe do niego. No, ale starczy mu na więcej. Wylinek. Zobaczymy, czy Tapinauchenius również będzie. No nie tu. Czemu zawsze nie w tą stronę, w którą ja chcę? Ej, no małe szkrabki, współpracować trochę trzeba. O, o, o! Brawo. No. Udało się. Pajączek w pudełeczku. Cyk. Zakręcamy. Podpisujemy. I kończymy przeprowadzanie pająków na tym. No, wszystkie małe uciekiniery mają swój własny domek. Jak widzimy, udało się lekko, nie wiem, było, nie było. Parę uciekło, jeden pod biurko, jeden pod blat i tak dalej. Widziane było. Trzeba podziękować oczywiście Przemo-, Przemkowi ze sklepu i kanału na YouTubie Arachnohobbia, hodowla ptaszników, bo ja zamówiłem siedem pajączków, dostałem trzy gratisy. Trzy gratisy też nadrzewne i bardzo się z tego cieszę, że tak powiem. Mam nadzieję, że ten Psalmopoeus Cambridge będzie samcem i kiedyś dorośnie do samicy, którą mam. A na resztę oczywiście liczę, że większość tych pajączków będzie już, że tak powiem, yy, samicami. Fajnie by było.
Hodowla by ładnie się y, powiększyła. Czyli jeśli się podobało, oczywiście łapeczka w górę, zapraszam do subskrypcji i podziwiania y, dalszych losów mojego projektu PoE, który akurat rozpocząłem. Oczywiście to nie są wszystkie y, poecilotherie, które są. Parę jeszcze jest do kupienia, no ale nie wszystko naraz, że tak powiem. Y, to można powiedzieć są y, te tańsze gatunki, bo y, Metallica została do kupienia, subfuski obydwie i parę jeszcze innych, ale to na pewno w przyszłości nastąpi. Mi zostało jeszcze skołować jedzenie, najlepiej jak najszybciej nakarmić moje pajączki i czekać oczywiście na kolejne wylinki. I podczas tego, jak już będę je przeprowadzał do nowych y, pojemników, one trochę się ubarwią, więc może uda nam się coś przedstawić, jeśli chodzi o rodzaj i gatunek tych poe, gdzie mieszkają, jak są temperamentne i tak dalej. A więc do usłyszenia. Oczywiście jeszcze raz dziękuję Przemku za wspaniałe, że tak powiem, gratisy. Zapraszam również do niego na kanał YouTube, na Instagrama. Oczywiście linki podam w opisie, jak również zapraszam do siebie na Instagrama. Nieczęsto tam cokolwiek wrzucam, no ale czasami coś się tam pojawia. I tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie.